I witajcie w kolejnym odcinku, w którym będziemy sprawdzać kolejną miejscówkę przy Ogrodzieńcu, tym razem z pięknym widokiem właśnie na zamek. A co kryje się w nowej miejscówce, to wie tylko kierownik Arek.
Standardowo kopiemy tam trzydzieści na trzydzieści. Jeśli coś tam wychodzi starszego, tak według mnie osiemnasty wiek w dół, to metryczkę wypisać, czy nam, zrobić namiar lokusem, żeby później to wpisać na metryczki. I tam są stanowiska archeologiczne też, więc yy, tutaj byłem raz na dwie godzinki. Łuski wychodzą pierwszowojenne i kupę kulek. Więc jakiś tam potencjał jest pierwszowojenny na pewno. No i starszy też, jeśli jest, wiadomo, zamek jest, jakiś grudek jest, no to może być yy, wszystko.
Mamy siekierkę, tak? Ale to chyba nie jest ten typ, co chcieliśmy.
No chyba nie, ale...
I co kierownicy, co tam wychodzi w końcu?
Wszystko i nic, proszę pana.
No nie ma nic? Fatalnie?
Jest to na razie porażka.
Czemu? Ja pięć groszy.
Jakieś, jakieś tam pieniążki, jakieś łuseczka, złomu dużo. Zobaczymy, co tam inni.
Co, będziemy się przenosić? Kulka i zbita tutaj. O, jednak jest tutaj ten międzywojnie.
Pięć groszy. Dwa mosiny szczelone. A!
Bam.
I nie ma, nie ma mosinów.
Poleciał.
Są mosiny. I są skarby.
O!
O, parfin.
O! Flakonik. O!
I to było to? Nie.
Tak, to było to. Mmm.
W sumie im bardziej badziewny film, tym lepiej się obejrzy. Taka jest prawda. To jest taka prawda. Im mniej się starasz na YouTubie, tym lepiej. No i co to jest?
Blasz, blaszka.
To jest ta klamra?
Nie, blaszka.
No ile klamr może z tego powstać? Wrócimy za pół godziny. <laughs> Następne ch**e ujęcie, bo mi się nie chce. I następne ch**.
Ale wyrak, wyrak to by się teraz opaczało. Inny tak tytuł. Następny ch... będzie. <laughs> Kuźwa.
Co to?
Wow! Lokowanie produktu.
Zawsze Coca-Cola.
Sprzęt zbrojeniowy. No nic ciekawego.
Mm. Mm. My chcemy skarbów.
Wracamy do zamku.
I jedziemy ten, blokować drogi tu. <laughs>
Będziemy zablokować Orlen. Nie będziemy postulować o tańsze paliwo, będziemy postulować o więcej skarbów.
I kawę gratis do...
Dla poszukiwaczy.
Y...
Ale przecież jest tanio. Tanio i dobrze.
Co?
Co to mamy?
Klamra.
Klamra nie może być. Aha,
Kurde, zrób analizę. Wrócimy za pół godziny, jak przeczytasz, przeczytasz ten w Wikipedii.
Jak analiza to ja robię w domu.
Dojlidy.
A, do, do Ilidy nie.
Nie, Kulman.
To by było coś akurat.
Rajman.
Goldman, czy ty, ty, to jest Goldman.
Goldman.
Goldman, no. Mm.
Goldberg. Mamy w końcu skarby, mamy.
No, mamy srebrna moneta. dwadzieścia groszy, sześćdziesiąty piąty rok.
Ale ładnie widać, no super, w końcu piękne.
No.
W końcu jest dzień, dzień zrobiony. <laughs> I tak jest chujowy, ale, ale jest fajnie. Ale będę musiał tego... No właśnie.
Wykasować to.
<laughs> Nie no, wyciszę to, nie? No bo wkurza mnie ten ogrodzieniec, no co to ma być? Mają być super ujęcia, super skarby.
Gdyby nie to, że Arek po mnie przyjechał, to bym tu nie przy-, to, to bym siedział w domu.
I psińco, tak?
Psińca jakiś ołów. Ładny.
Jak to Odyn mówi zawsze? To, to wy zobaczcie, tutaj jest chujowo, ale mamy jakiś przemysł. Przemysł i przeczytajcie, napiszcie w komentarzach, jest super. O, przemysł. Ale to nie jest rozlewniczy, nie? A rosla...
No właśnie.
Los... Rosla. S L A. Niczy. Przemysł. A teraz kierownik Arkadiusz pokaże klasę. Tak? Tylko nie uderzaj o nic. O, i co to mamy?
Łuseczka rozwalona.
Mm. No i od razu, od razu się cieszy mordka, no.
Cacy. Tak.
<laughs> O, tak jak pięknie teraz naostrzyłaś. Tak masz robić zawsze. Piękny mosinek. No nie taki piękny, bo trochę taki brzydki. Ale z tej strony jest piękny. Tak jak ten dzień dzisiaj jest cudowny. Tak wspaniale się zaczął. Kolejne sukcesy dzisiejszego dnia.
Nie.
Zamkowe, tak?
Tak. Mhm.
Tak tego kurwa nikt potem nie ogląda, wszyscy przewijają. No ale jest ładne. <laughs> No. Ale jest ładne, takie łuski ma takie fajne, takie, taką perforację ładną.
Perforacja to może być kartka.
No ale to tak ładnie wygląda. No a, a kartka jest z czego? Z drzewa przecież.
Nie, kartka jest drewna. Drzewo rośnie, drewno leży.
Piękny.
Łuski też? O, czekaj.
Cudowny, cudowny dzień.
Mówisz, tutaj jest, zaraz to przemyjemy. Bo to może być coś ładnego.
Widzisz?
Płaska bardziej.
Widzisz?
Aha, dobra, kumam, bo to jest...
To jest o.
A tu jest Mauser.
Tu masz Mosina?
Raz, dwa, trzy, no.
Mów.
Ja?
Tu masz, no kto?
Ja nie, ja się nie znam. Nie, masz dwa manichery, nie? I tego, i Mosina, nie?
I Jagoda zidentyfikował w tym momencie.
Jagoda zidentyfikował, no.
I znowu jesteśmy na słynnym polu, gdzie wychodzą siekierki, monety od szesnastego do dziewiętnastego wieku, dwudziestego także. Czekamy na kierownika Arkadiusza. Czy jest sukces?
Oczywiście.
Bo jesteśmy na tym słynnym polu, no i... Czy przejdziemy do historii dzisiaj?
No. Oczywiście, no za chwilę ci, ci pokażę wszystko. Te skarby.
Ale ty kłamiesz. Fałszujesz dzisiaj.
Monetę znalazłeś?
Nawet dwie.
Co ty gadasz?
Nie.
I to jest ładna. To jest austro-węgierska chyba.
Ale jedna jest taka fajna. O ta, nie?
Hmm.
O. Ja na tym polu jeszcze monety nigdy nie znalazłem.
Co ty mówisz? Kłamiesz.
tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć.
Czyli cztery lata przed wybudowaniem dworca w Sosnowcu. A Sosnowiec miał wtedy swój dworzec. Nie, jeszcze nie miał. Co ty tam za wodą podlałeś? Taką zwykłą oazą, nie?
Jak to? Woda ognista.
Specjalną. Minęła już y, druga minuta poszukiwań i patrzcie, jak pole znowu daje. <laughs> Co się śmiejesz? Są poważne rzeczy.
Druga godzina.
Jaka godzina?
Ale patrz jak orzeł od razu, nie?
No.
To Maćku, powiedz to, w końcu kaszanka dzisiaj była, czy, czy co?
Nie no, w Sosnowcu to krupnie. E, w Sosnowcu no, kaszankę macie przecież.
Patrz, no widzisz,
O, dokładnie tak.
No
kuźwa.
Znów zajebiście.
panie.
Tego jeszcze nie było. Po pięciu latach kręcenia to jest naprawdę.
To masz komplet.
O, <laughs> za komplet zrobisz.
Co to jest?
No i dobrze, to jest ślepak.
Sam jesteś ślepak.
Widzisz, Arku? tysiąc dziewięćset czternasty rok.
Nie wiem, co to jest, jakiś stary
Jak szukaliśmy, to mieliśmy takie wrażenie, że tu straszna lipa, ale teraz jak widzę na ekranie, co y, znaleźliśmy, to wcale nie było aż tak źle. No może bywało lepiej, ale też nie było zbyt dużo osób. Korzystając z tej okazji, że akurat robię film, to jeszcze chciałem wspomnieć o Twierdzy Modlin. Będzie taka akcja dziewiętnastego dwudziestego pierwszego sierpnia. Ktoś z nas tam będzie, jeszcze nie wiemy kto, może będzie Odyn, może będzie Jagoda, się zastanawia, Kindzial. Tak jak wspominałem trzy tygodnie temu, tutaj mało filmów będzie przez lipiec, sierpień, ale za to jest akcja Lato z Odyńcami. Na kanałach Golden Maniak, Odkrywca Goblin i Corsier można wygrywać nagrody, to tam zapraszam. A tutaj dzisiaj jeszcze będzie po południu poradnik, jak robić update w nowym detektorze Legend, bo niedawno właśnie wyszedł znowu kolejny soft. Wiele osób się o to pyta, dlatego dzisiaj jeszcze po południu taki poradnik dla zainteresowanych zapraszam. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.